Witam w trzecim odcinku z komentowaniem BEczKI. Jest jeszcze wiatrak, to nie ma, bo u mnie jest 30 stopni i dzisiaj komentujemy jeden z nowszych odcinków, bo był niedawno Sebix w kolejce. Dzisiaj komentujemy kolejny odcinek BEczKI, jeden z nowszych. Za tydzień będzie ten, co widzieliście na początku filmu, tam po boku widzieliście, to będzie kolejny film. No i co, w karcie macie komentuję drugi film, drugi odcinek serii BEczKI, jak historia o badaniach. Premiera w poniedziałek o 14:45. No to co? Mam nadzieję, że nie będzie wideo, bo to odcinek pokazuję nowe na moim programie, ja tam wspomniałem takiego to zaczynamy.
Bądź mną, Anon level 20. Stoisz sobie w kolejce w sklepie, przed tobą ze trzy osoby.
No to będzie ciekawa historia o jak spotkał Sebixa w kolejce do sklepu.
Jedna z nich wyróżnia się z tłumu. Sebix. Pewnie jest niewiele starszy od ciebie, ale z ryja wygląda, jakby odnaleźli go zamarzniętego w lodzie i pamiętał czasy kamienia
<laughs> Ale już tutaj soczysta tutaj bardzo szczerość. <laughs> Też to będzie jeden z odcinków, bo to tylko 3 minuty trwa.
łupanego. Umysłowy taboret. Jąka się sepleni, telepie nim w miejscu, jakby miał padaczki dostać. Poproszę ćwiartkę i tego, Wskazuje brudnym, jakby
Jakby grzebał w dupie pewnie będzie. A no, typowo o Sebixie.
grzebał w dupie.
No.
Paluchem na reklamę przedstawiającego hot doga.
To, tego to poprze.
Hot doga?
No tak, to dawaj.
Dużego?
Tak, tak.
Jadzia nabiła wszystko
Tak, do czego hot doga, Sebix tutaj kupię sobie tego hot doga, dobra, idziemy dalej. Na razie nie wiem, jaki podtekst.
na kasę i wzięła się za grzanie parówy. Sebix bierze do rąk paragon. Pełne skupienie, analizuje cyferki. Żyłka pulsuje, jakby miała wylecieć
Tutaj analiza tutaj kodu albo ceny, chyba to analiza jest.
na orbitę. System się przegrzewa. W jego pustym łbie zapala się czerwona lampka. Error 404.
Error 333, <laughs> error systemu, Windows mózg, error, error, error.
Co jest oszukali.
Ja pierdolę XD. Kasjerka spokojnie pyta się, o co chodzi.
Bo to się nie zgadza, to nie, to źle. 15 miało być, 15.
Drogi panie, 12 zł za ćwiarteczkę i 4 zł za parówkę w bułce.
Nie, to tam 3 złote.
Pokazuje cenę
Boże, on naprawdę myślał, że duży hot dog kosztuje 3. Ale poczekaj, czekaj. W jakim sklepie kosztuje 3 hot dog? Mały, a w jakim duży? Boże. W jakim kosztuje, jakim sklepie kosztuje hot dog mały 3 złote? A duży 4? W jakim sklepie? Nie ma takiego. Jedynie to tylko u mnie w sklepie jest, tylko jest ponad 3 złote. A w Żabce to już to jest 5,50.
Gdzie? Znaczy może wiesz, to może było przed inflacją. Znaczy się nie ma, bez tarcza. A nie ważne.
Na ścianie.
Tak, ale to cena za małego hot doga, a pan chciał dużego. Duży 4 złote.
Reklamacja za dużo! Ja reklamacja, zwrot pieniędzy! Wszyscy w kolejce beka.jpg.
Tutaj wiem, jak tutaj wymyślę poza tego, co nie?
Już wystawiłam dużą parówkę. Musi pan takiego przyjąć.
Coś popluł, ponapieprzał po sklepie jak widłami w dupie, ale po chwili się uspokoi.
A tutaj wkurzenie Rage Akusów milion.
Patrzysz, a ten się kurwa nachyla przez ladę, kontroluje kasjerkę. Duża buła! Pani da dużą bułę, bo zapłaciłem!
Wiem, wiem, spokojnie, duży hot dog.
Wtedy pada magiczne pytanie.
Jaki sos?
A jakie są?
Tutaj ma pan na kartce napisane.
Twarz skupiona i
To znowu kolejna analiza jakiego sosu, analiza i pewnie sos będzie kosztował złotówkę.
czerwona, jakby mu kazała wyjaśnić teorię względności na podstawie ułożenia wędlin na półkach. Nie umiem czytać. Noż ja pierdolę
No, tak, typowy Sebix, no, dokładnie.
skurwysyn XD. Gość przed tobą rozjebał śmietanę z szoku. 12-procentową. Fajna taka.
Jak mogłeś śmietanę 12%? Jak mogłeś? Dobra, ja wiem jaki, ja chyba wiem jaki potyka, nie wiem jaki ten procent.
Szkoda. Wszyscy śmiech. Sebix jak spojrzał na każdego, a w jego oczach było widać protokół wpierdol, buffering. Anon
Loading, pierdolling, loading, loading, 50%, 55, 60.
spokojnie, nie chcesz dostać pyry od czegoś, co dopiero wyewoluowało z małpy. Pani da czosnkowy.
Wyewoluowało z małpy. <laughs> Bardzo opisałem pięknie Sebixa.
Dostał, ucieszył mordę, jakby się dowiedział, że jednak nie jest adoptowany i wyszedł. Wszyscy w sklepie znowu w
To widać, tutaj jest tutaj, wciąż jakby był adoptowany. Naprawdę te komentarze Malefix.
śmiech. Kasjerka tłumaczy.
Często tu przychodzi, głupawy jakiś, pewnie bity szpadlem, jeszcze za czasów płodu.
Kolejka się rusza, super.
<laughs> Jak kasjerka wyjaśniła. Uhuhu. Bice spadłem za płot.
Nagle je, pierdolnięcie tak głośne, że aż ogóry na półkach skisły. Drzwi otwarte z buta, a w nich stoi Sebix. Nigdy nie widziałeś tak wkurwionego
No, to jest ten skąd Microsoft kurwa miliard pierdoling.
osobnika. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec, normalnie jak Janusz. Gdy powiesz mu, że Passacik 1.9 TDI jest nieekonomiczny.
Ale to są te porównania.
Wpierdala się na pełnej piździe do sklepu, rozpycha się między ludźmi w kolejce, mierzy czymś, wyciągnięte ręce w kasjerkę. Myślisz sobie, o chuj, napad! Łapie kasjerkę za szmaty, nachyla się przez ladę nad kasę. No jak chuj napad! Patrzysz uważnie na
No to jest możliwe, że tak może być. To jest to coś, co mózg Anona właśnie wchodzi.
Możliwe.
Broń w jego dłoni.
A po to ją.
O kurwa XD, nadgryziony hot dog. Reklamacja, ty kurwo, za mało sosu. Oddaj
A może dam tę klawiaturkę, zobacz.
mi pieniądz! Stoi i celuje jej w twarz ugryzioną parówą. Dolej! Sosu na bułę już! Kurwa, więcej sosu!
<laughs> No, właśnie, albo inny podtekst dam.
Kasjerka polała mu chyba pół butelki sosu. Ujebała mu całą łapę. Kurwa, jak ten debil się ucieszył. Wyszedł jakby nigdy nic, oblizując językiem brwi z resztki sosu. XD.
No, więc właśnie dowiedziałem się właśnie takiej historii o Sebixie w sklepie. Czy wy mieliście takie jakby spotkanie z typowym Sebixem w sklepie? Czy nie? Może w komentarzu. <laughs> Jak się wam filmik spodobał trzeci odcinek, to strzelcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem, no i co, do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. No to co? Bye!